W 1935 roku wśród tych ogródków w peryferyjnej dzielnicy miasta Niemcy wybudowali nową radiostację. Gliwice należały wtedy do Rzeszy. Od granicy z Polską dzieliło je 5 kilometrów. Latem 1939 roku coraz więcej było takich informacji. Nieznany dziennikarz nie wiedział zapewne, że będzie miał rację, stawiając pytanie, czy wojna wybuchnie we wrześniu. Lato tego roku było szczególnie gorące. Ostatnie dni sierpnia są tu zawsze takie same. Zapowiadały się dobre zbiory.
Z dziennika oficera Abwehry Helmuta Groskurta. 29 sierpnia Führer powiedział do Ribbentropa, Himmlera i Bodenschatza: tej nocy wymyślę coś takiego diabelskiego dla Polaków, że zdechną.
W tych gabinetach ci ludzie już od wielu miesięcy z niemiecką precyzją realizowali plany Führera. W centrum Gliwic 40 lat później budynki i ulice nie zmieniły się wiele od tamtego czasu. Był sierpień 1939 roku. Do największego hotelu w mieście, Haus Oberschlesien, przybywa grupa mężczyzn, na której czele stoi niejaki inżynier Hermann Kohler z Duisburga, jak zapisane zostało w księdze meldunkowej. Tym rzekomym inżynierem jest w rzeczywistości specjalista do spraw sabotażu z Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy, Sturmbannführer SS Alfred Naujoks. Wraz z sześcioma innymi osobami zajmują pomieszczenia w tym hotelu. Z pozoru prowadzą normalne, cywilne życie. W rzeczywistości czekają na meldunek z Berlina. Tak wyglądał Naujoks. SS-man, który miał wystąpić jako śląski powstaniec. Tu w Haus Oberschlesien występuje oczywiście po cywilnemu. 31 sierpnia, godzina 16. Centrala berlińska potwierdza rozpoczęcie działań. Akcja polegać ma na tym,